O mój Boże. Konik polny. No nie. Nie. Nie nagram tego. Świeczka spadła. Odcinek. Samolot. Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was haul zakupowy. Tego typu odcinka nie było na moim kanale już bardzo długo. Serio nie pamiętam, kiedy po prostu sobie tak siadłam i pokazywałam Wam jakieś ubrania, które sobie zgromadziłam. Więc e, tutaj będzie naprawdę sporo rzeczy, które mam już od kilku miesięcy, że tak powiem. I widujecie także te ubrania u mnie na Instagramie, jeśli mnie obserwujecie. Mój Instagram nie jest prywatny, także możecie zajrzeć, zaobserwować. No i układam właśnie z tymi ubraniami jakieś stylizacje, daję Wam inspiracje, także koniecznie obserwujcie. I dzisiaj stwierdziłam, że właśnie nagram taki większy haul, pokażę Wam, co tam udało mi się fajnego złapać. Jest tutaj sporo ubrań z różnych sklepów, także zapraszam Was do oglądania. Postaram się Wam także robić takie przebitki, jak wyglądam w danym ubraniu, żeby po prostu było Wam lepiej to wszystko widzieć. No i co, nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy może od czegoś typowo wakacyjnego, letniego. Będą to buty, a bardziej klapki, które stały się totalnym hitem właśnie tego sezonu, także mam je u siebie. Przyznam szczerze, że na początku chciałam je wydropić, ale no niestety się nie udało. No i teraz mam je już u siebie, tak się prezentują. Niby zwykłe klapki, ale są to easy slide. Niby zwykłe klapki, totalnie proste, basicowe, ale kiedy wiecie, różne gwiazdy zaczęły się pokazywać gdzieś tam na mieście w nich, czy to Justin Bieber, no to po prostu stały się totalnym hitem. Ja je mam w tym klasycznym kolorze, dokładnie nie wiem, jak on się nazywa, ale postaram się Wam tutaj napisać. One są mega wygodne, ja nie chodziłam w nich za dużo, ale jak przeszłam się, wiecie, tak chwilę, to naprawdę są bardzo, bardzo wygodne, także to trzeba im przyznać, nie wiem jak na dłuższą metę. Ta jakość jest chyba taka zwykła, wiecie, to nie jest nic szczególnego, nic specjalnego, ale no jednak robią furorę. Z tego co wiem, te buty tak normalnie nie są dostępne w sklepach, chyba że takich streetwearowych, takich butikach, także to tyle, jeśli chodzi o klapki. Dalej pokażę Wam sukienkę, jest ona z Bershki, w ogóle ma jeszcze metkę, ponieważ jeszcze w niej nie chodziłam. Bershka ma, z tego co wiem, teraz sporo właśnie rzeczy w takim kolorze, są też chyba takie spodnie, też taki top bardzo podobny. To jest taka Sukienka ołówkowa, bardzo taka przyległa, która podkreśla talię. Ja mam sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Ta sukienka długościowo jest idealna. Tutaj właśnie taką ma górę, postaram się Wam to właśnie na przebitce bardziej pokazać. Niestety materiał jest sztuczny, więc według mnie jest to minus. Myślałam, że to będzie bawełna. Ja w ogóle mam mało rzeczy brązowych w szafie, a w sumie bardzo podobają mi się takie kolory nudowe, brązowe, beżowe, ale chyba jakoś tak bardziej te kolory mi pasują do jesieni. Jak już jesteśmy przy takich kolorkach właśnie nudowych, beżowych, jasnych, to pokażę Wam top. I nie bez powodu Wam go pokazuję, bo dość często go noszę i też na wielu Insta Stories on był i właśnie pytaliście się, skąd jest ten top. On jest z H and M-u, totalnie nie wiem, czy jest jeszcze dostępny, ja go kupowałam chyba ze dwa miesiące temu i popełniłam błąd, ponieważ nie spodziewałam się, że właśnie tak mi się spodoba właśnie ten top i mogłam kupić w innym jeszcze kolorze, bo z tego co wiem były jakieś pastelowe. Jest on taki bawełniany, naprawdę miły w dotyku i taki, ten materiał jest serio fajny, taki porządniejszy, niby zwykły, taki klasyczny, ale naprawdę spoko. Ja miałam bardzo podobny z Bershki, ale jednak ten z H and M-u jest lepiej wykonany według mnie. Dalej dla odmiany coś bardziej kolorowego. Jest tutaj sukienka, która była na moim zdjęciu na Instagramie i bardzo dużej ilości z Was ona się mega spodobała, także stwierdziłam, że tutaj również w tym filmiku Wam ją pokażę. Ona jest lniana, e, właśnie jest taka, mimo tego, że ma długi rękaw, to wydaje mi się, że w taki e, ciepły dzień nie będzie w niej aż tak gorąco. Tutaj ma taki pasek wiązanie. E, niestety jednym ze sporych minusów są te guziczki, ponieważ trzeba każdy pojedynczy guziczek zapinać, a są one naprawdę bardzo małe, a jest ich tutaj naprawdę sporo, ale ogólnie prezentuje się świetnie. Jest taka bardzo kwiecista, naprawdę ten print mi się bardzo, bardzo podoba. Uważam, że ta sukienka jest i taka codzienna, ale też taka bardziej odświętna, także ma różne zastosowanie i właśnie jest do dostania w Zarze. Dalej spódniczka z Laurelli, tak się prezentuje. W ogóle nie wiem, czy mam jeszcze do nich kod. Jeśli będę miała kod rabatowy właśnie do nich, to dam Wam w opisie, bo nie wiem, czy on jeszcze jest aktualny. Taka właśnie w kolorze takim jabłuszkowym, takim pastelowym, zielonym, bardzo ładna gumka właśnie tutaj u góry. W ogóle ta spódniczka jest super, bo tak naprawdę w ogóle się nie mni. Jest to taki materiał, że ja już ją kilka razy miałam w walizce, a naprawdę później wyjęłam i normalnie tak się prezentowała, także to jest akurat super. Dalej kolejna sukienka, również z Bershki. O nią było naprawdę sporo pytań również na moim Instagramie, kto by się spodziewał. Ale niestety Kolejny mój błąd. Zamówiłam rozmiar M. I teraz nie chcę wyjść na jakąś pick me, bo zaraz ludzie będą pisać: o, będzie zaraz mówić, że jest taka malutka, jestem taka słodka, mini i w ogóle. Na długość jest spoko, ale jeśli chodzi o dekolt, jest trochę za duży, ale mimo tego wydaje mi się, że tą sukienkę zostawię, bo kiedy zamawiałam ją, nie było rozmiaru S. I w ogóle teraz ta tkanina i ogólnie e, właśnie taki prosty krój jest bardzo popularny, też takie e, sukienki widziałam w Zarze. Dalej taka bluzka w motywie tie-dye, jest ona z H and M-u, e, z długim rękawem, więc ona będzie na takie troszeczkę chłodniejsze dni. Tutaj ma takie marszczenie u dołu, takie wiązanie po dwóch stronach. Stwierdziłam, że bardzo ładnie będzie prezentować się do jakichś shortów. I jak mowa o shortach, to mam tutaj takie oto z Bershki. Widziałam je u sporej ilości osób z internetu. Chyba w ogóle widziałam je u pierwszej osoby, to była Doda. Chyba tak. I one mi się bardzo, bardzo spodobały. Tak się prezentują z tyłu, ponieważ wyglądają trochę jak taka spódniczka. One nie wyglądają jak takie klasyczne shorty, bo są takie bardziej właśnie rozkloszowane po bokach. Są dość krótkie, to trzeba przyznać, ale ogólnie w całości w ogóle ten ich kolor jest świetny. E, także właśnie w Bershce możecie je dostać. Czas na kolejne, a zarazem ostatnie buty, które właśnie pokażę Wam w tym haulu. Niektórym mogą się nie spodobać, ale chcę tutaj uprzedzić pytania i yy, zdziwienie. Tak, one mają taki motyw, one są lekko przybrudzone, one mają taki właśnie efekt. Taki jest zamysł marki. Marka się tym charakteryzuje. Są to Golden Goose buty, właśnie od nich, sneakersy. Na początku byłam troszeczkę sceptycznie do nich nastawiona, nawet we vlogu z Warszawy, jak byłyśmy z Julką w sklepie, ja się tak zdziwiłam i mówię, a Julka, one wyglądają jak przybrudzone, coś tam się zaśmiałam. Ale ogólnie później jak zaczęłam je mierzyć i tak bardziej wszystko przeanalizowałam, stwierdziłam, że potrzebne są mi właśnie takie sneakersy, które będą pasować i do spódniczki, i do shortów. Ja lubię mieszać też różne style, także tutaj się też nie zdziwcie. W ogóle te Golden Goose'y są w różnych kolorach, serio, ja nawet nie mogłam się zdecydować, które wybrać, ale stwierdziłam, że wezmę takie mocne, mocny taki y, kolor. I tutaj są srebrne, sznurówki mają właśnie z napisem Golden y, Goose. Mają taką gwiazdkę z panterką. Tutaj mają złoty element i mają właśnie taką podeszwę przybrudzoną, taką właśnie jakby były już używane, ale one są nowe, one są totalnie nowe. Jestem serio zadowolona z tego zakupu, bo naprawdę bardzo, bardzo chciałam tego typu buty. Dalej jeszcze kurtka, którą mam już od jakiegoś czasu.
E, I jest to taka właśnie jeansowa kurtka. Tak się prezentuje, jest ona z Bershki. Coś innego, ja zawsze jak właśnie miałam kurtki tego typu, to miały po prostu klasyczny kolor takiego jeansu. Do tej kurtki chyba także były shorty, ale ja ich nigdzie nie widziałam, ani w sklepie, ani online jakoś. Stwierdziłam, że tutaj pokażę Wam także komplet, który totalnie zrobił furorę również na moim Instagramie, bo gdzie indziej, ale ja po prostu wszystkie te ubrania pewnie już albo widzieliście na Instagramie, bo tam wszystko jest wcześniej, na bieżąco. I jest to taka długa spódnica, w ogóle mam też chyba TikToka w niej i do tego taki top. Jest to set z Sinsaya i naprawdę mega fajnie to leży. Top jest jak hiszpanka, tak się go nosi tutaj. Spódnica jest mega długa, także osoby niższe muszą po prostu ją mierzyć. U dołu jest takie rozcięcie, jest też taka falbana, taka bardzo właśnie letnia, taka przewiewna. Mam nawet metki, także mogę Wam powiedzieć cenę. Top kosztuje trzydzieści złotych, a spódnica sześćdziesiąt, także taki oto set. Tutaj jeszcze od Moschino dostałam taki oto dresik, ale właśnie taki idealny na lato, ponieważ z krótkimi, jakby z shortami po prostu, które są welurkowe, tak samo jak bluza, w bardzo ładnym kolorze. Bardzo lubię w ogóle kolor zielony, jakoś tak mi się podoba. I tutaj bluza, która jest krótsza, ona jest z kapturem, nadal w ogóle mam metkę, bo jeszcze w niej nigdzie nie wychodziłam. Serio, bardzo, bardzo mi się podoba, wszystko jest takie miękkie, milutkie. Także kochani, to było na tyle, jeśli chodzi o ten haul. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu ubrania, wtedy będę wiedziała, że dotrwaliście do końca. Także będę serduszkować komentarze. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na oglądanie czas. Buziaki. Pa, pa!
Wanna dance with you? Rhythm takes control.